Opowieść o króliczku Antosiu i lisie mięśniożerze. Kiedy króliczek Antoś beztrosko biegał po łące, nie zauważył w pierwszej chwili, że w jego kierunku skrada się podstępny lis. Był to straszny drapieżnik, znany mieszkańcom łąki i pobliskiego lasu. Drżały przed nim wszystkie zwierzątka. Z powodu swej okropnej natury otrzymał odrażające imię Mięśniożer. Gdy mięśniożer gdzieś się pojawiał, każde stworzenie uciekało przed nim i zaszywało się w najmniejszej norce, najciemniejszej dziurce. Króliczek Antoś jednak dał się mięśniożerowi zaskoczyć. Właśnie skubał sobie soczystą trawę, której źdźbło utknęło mu gdzieś między siekaczami, gdy nagle nad jego łebkiem zawisł wielki, straszliwy cień. To lis mięśniożer wzniósł się na tylne łapy, a przednie rozczapierzył, pokazując ostre jak noże pazury. Otworzył też swój lisi pysk z rzędem połyskujących zębów, krzycząc przeraźliwie: A, mam cię, króliku! Już, już miał chwycić Antosia, gdy wtedy w długich uszkach króliczka zadźwięczały słowa jego mamy, które szeptem szeptała mu co wieczór na dobranoc. Antosiu, walcz, walcz w życiu do końca. Nigdy się nie poddawaj. Tego uczyła mnie moja mama, a ją jej mama. Antosiu, walcz. Cichutko powtórzył króliczek i z całych swoich króliczych sił odbił się od ziemi tylnymi łapkami, dając przed siebie długiego susa. Właśnie ten sus go ocalił. Choć mięśniożera zaskoczył skok króliczka, nie dał tak łatwo za wygraną. Cierpliwie ścigał Antosia po całej łące. Chciał króliczka zmęczyć, wyczerpać i dopaść go, gdy malec całkiem opadnie z sił. Taki miał chytry plan. Antoś jednak, choć zupełnie siebie o to nie podejrzewał, odkrył w sobie wielką siłę i jeszcze większą wolę przetrwania. Króliczek kicał i skakał po całej łące. Robił zwinne uskoki tuż przed osłupiałym lisem. Był tak szybki, że zwierzątka, które nieśmiało przyglądały się z boku całej tej niezwykłej sytuacji, widziały tylko białą kuleczkę śmigającą wśród traw. Zirytowany lis postanowił zakończyć tę gonitwę i ostatecznie złapać królika. Gdy był już bardzo, bardzo blisko Antosia, zupełnie nieoczekiwanie tylna łapka króliczka z całym impetem trafiła w pysk mięśniożera. Uderzenie było tak silne, że cały łeb lisa zupełnie się przekręcił w boki. Mocno zakręciło się lisowi w głowie. Au! Zaskomlał, chwytając łapką bolące miejsce i podkulając pod siebie ogon.
Och, jak go bolało! Bolało go jednak nie tylko miejsce po uderzeniu króliczą łapką. Dużo bardziej bolało go to, że mały króliczek wygrał z nim walkę. Z nim, okrutnym, bezwzględnym, przyzwyczajonym do wygrywania mięśniożerem. Rozejrzał się jeszcze wokół, mając nadzieję, że nikt nie zauważył jego porażki. Niestety, przegraną lisa widziała wiewiórka Plotka, która znana była z tego, że lubiła dużo opowiadać. Było więc oczywiste, że skoro klęskę lisa widziała Plotka, to dowiedzą się o niej wszyscy mieszkańcy łąki i lasu, a może i dalszych okolic. Dla lisa był to koniec. Z podkuloną kitą odszedł daleko i nikt już o nim więcej nie słyszał. A Antoś? Antoś stał się prawdziwym bohaterem. O jego odwadze, sile i determinacji opowiadano sobie z pokolenia na pokolenie. Wszystkie mamy stawiały go swoim dzieciom za przykład. Choć był tylko malutkim króliczkiem, dokonał rzeczy wielkiej i wręcz niemożliwej. Pokonał wroga, który zdawał się być nie do pokonania. Tym samym Antoś udowodnił, że każdy może wygrać swoją życiową bitwę. Dał też innym zwierzątkom nadzieję i wiarę w to, że i one mogą dokonać cudu zwycięstwa. Odtąd nazywano go króliczkiem Antosiem Zwycięzcą. Epilog. Ta bajka dzieje się naprawdę. Tu, teraz, obok nas. Króliczek to prawdziwy chłopiec, Antoś. Lis mięśniożer to D M jeden, choroba genetyczna pożerająca mięśnie. To ona ściga po łące życia Antosia i jego tatę. Obaj znajdują w sobie siłę, odwagę, determinację i konsekwencje do walki z nią. Mają jednak potężne wsparcie bardzo ważnej osoby, która pojawia się na chwilę w naszej historii. To mama Antosia. To ona jest źródłem niewyobrażalnej siły. To ona walczy z mięśniożerem i mobilizuje do walki z nim swoich ukochanych chłopców. A ponieważ ja jestem wszechwiedzącym narratorem tej opowieści, wiem, że ta bajka będzie mieć szczęśliwe zakończenie. Rodzina króliczków ostatecznie zwycięży mięśniożera. Króliczki będą żyć długo i szczęśliwie, staną się bohaterami opowieści i wzorem dla innych, a nazywać się będą rodziną króliczków zwycięzców.